Otwórz przeglądarkę internetową i zaloguj się do urządzenia B C S Point. Wejdź w zakładkę Ustawienia. Użytkownik. Wyświetlona jest lista istniejących użytkowników. Admin i default to użytkownicy domyślni. Naciśnij Dodaj, aby dodać nowego użytkownika. Wpisz niepowtarzalną nazwę użytkownika. Nadaj mu hasło dostępu. Wybierz typ użytkownika. Wybierz z listy, jakie uprawnienia powinien posiadać. Konfiguracja. Aktualizacja. Wyświetlanie i eksport dzienników. Restart. Ustaw również uprawnienia do funkcji w kamerach. Podgląd na żywo i rozmowa. Obsługa P T Z. Odtwarzanie. Nagrywanie ręczne. Kopia lokalna. Naciśnij przycisk Zapisz, żeby zachować zmiany. Na liście pojawił się nowo dodany użytkownik. Możesz również modyfikować istniejących już użytkowników. Możesz także usuwać niepotrzebnych użytkowników.